Na pewno był dla mnie to bardzo trudny moment powiadomić tych piłkarzy, że nie uczestniczą w dalszym zgrupowaniu. To chyba jest najtrudniejszy dla każdego trenera. Naturalnie, że jest mi żal każdego. No, niestety musimy ogłosić listę 23 zawodników, a nie 26. I najtrudniejszy moment był wczoraj dla mnie przez 90 minut. Jeszcze nigdy tak nie przeżywałem mecz. Zawsze jakoś przeżywam to z zimną krwią, a tutaj modliłem się przez 90 minut, żeby nikomu się nie stało nic, żeby żaden nie był kontuzjowany. I ten dzisiejszy moment też był dla mnie trudny. Ale niestety musiałem ich powiadomić. Są to Tomasz Jodłowiec, Kamil Glik i Michał Kucharczyk. Ja nie chciałem popełnić błędu, przynajmniej tego, żeby nikt się nie dowiedział wcześniej od dziennikarzy niż od trenera, więc najpierw rozmawiałem ze sztabem całym szkoleniowym, przedyskutowaliśmy każdego piłkarza. Później rozmawiałem również z kapitanem naszej ekipy, Kubą Błaszczykowskim, i później powiadomiłem zawodników, każdego z nich, wytłumaczyłem dlaczego. Najlepiej zachował się z nich, zresztą może mogę powiedzieć, nikt się źle nie zachował, ale najlepiej się zachował Kucharczyk, który podziękował za powołanie. Zrobiło mu niesamowicie dużo przyjemności te dwa zgrupowania i mówi, jest młodym piłkarzem, jeszcze wszystko przed sobą.
Przemysław Rudzki, Dziennik Fakt. Niedawno rozmawiałem ze Zbigniewem Bońkiem i on powiedział takie zdanie, że ma pan drużynę 100 razy lepszą niż ta, którą miał Leo Beenhakker podczas Euro 2008. I teraz dwa pytania. Czy pan się z tym zgadza po pierwsze, a jeśli tak, to w czym ten zespół jest tak naprawdę aż tak dużo lepszy?
Jeżeli tak Zbyszek ocenia, no to się bardzo cieszę z tego, ale ja bym powiedział, że drużyna Beenhakkera była bardziej doświadczona. Drużyna Beenhakkera była drużyną, która już uczestniczyła w turniejach takich jak Mistrzostwa Świata czy Mistrzostwa Europy. Natomiast u nas jest, no można powiedzieć, 90% piłkarzy, którzy dopiero po raz pierwszy będą uczestniczyć w takim turnieju.
Bo jaką drużynę zabiera pan na Euro 2012? Czy zgodziłby się pan z twierdzeniem, że to jest najsilniejsza ekipa, jak popatrzeć na trzy ostatnie turnieje, czyli Japonię, Koreę, Euro 2008, Mistrzostwa Świata w Niemczech, że to jest najsilniejszy, najlepsi polscy piłkarze od trzech turniejów.
To nie można porównać z tymi turniejami. Naprawdę to już jest kilka ładnych lat i piłka stała się no, bardzo dynamiczna, szybka i nie chciałbym tutaj porównywać tego z tymi latami, ale na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że to są naprawdę najlepsi nasi polscy piłkarze. Wszyscy wiemy, że tych piłkarzy nie mamy tyle, co przykładowo nasi sąsiedzi Niemcy czy Holendrzy. Tam jest dużo, dużo więcej do wyboru, ale uważam, że tutaj oby tak było, potwierdziło się, że nie pomyliłem się.
Ja chciałam zapytać o tych trzech piłkarzy jeszcze. Czego im zabrakło? W czym byli gorsi od tej pozostałej 23-osobowej grupy?
Czego im zabrakło? Ja bym nie chciał tutaj w tej chwili analizować każdego piłkarza, bo zabrakłoby nam czasu. Na pewno ci piłkarze no, przede wszystkim coś im brakowało, żeby się załapali, ale ja nie wiem, jak to wytłumaczyć, bo nie chcę tym piłkarzom też przykrości jeszcze robić i mówić, wygadywać tutaj w tej chwili, jakie błędy mają. Oni wiedzą sami, nad czym muszą pracować, co muszą poprawić. I to nie są piłkarze skreśleni z kadry, oni w dalszym ciągu będą kandydatami do kadry, czy są w tej szerokiej kadrze, więc nie, Mistrzostwa Europy się skończą i za 2 miesiące trzeba rozgrywać już mecze kwalifikacyjne. Ciągle mają te szanse wrócić do kadry i grać w tej kadrze. Ale muszą nad sobą pracować, żeby te błędy, te elementy piłkarskie, jakie tutaj potrzebne są w naszych założeniach taktycznych, nad tym muszą pracować.